Rakesh Rocky Patel, czyli eksprawnik gwiazd z Hollywood, a także uznany producent cygar działający w tej branży od wielu, wielu lat i znany jako Rocky Patel, postanowił w roku 2008 stworzyć swoją cygarową interpretację czterech pór roku Vivaldiego. On wcielił się tutaj w kompozytora, natomiast jego orkiestrą kierował AJ Fernandez, w którego fabryce powstały wszystkie cygara z tamtej kolekcji. Nazwał ją po prostu Season Collection i była ona podzielona na cztery linie, które swoim wyglądem, body, swoimi smakami, a także mocą idealnie miały wpasowywać się właśnie w daną porę roku. I tak oto mieliśmy Spring Collection, Summer Collection, Autumn Collection oraz Winter Collection, której przedstawiciela trzymam w dłoni i na którym oto przedstawicielu się skupię. Koniec końców jednak już w roku 2009 Rocky Patel obwieścił światu, że Spring Collection, Summer Collection oraz Autumn Collection wylatują z rynku, chyba jednak nie do końca przyjęły się tak, jakby chciał, natomiast Winter Collection zostało na dłużej. Seria ta, a w sumie linia ta, doczekała się nawet edycji limitowanej, by potem zniknąć i powróci w roku 2020 już do, można powiedzieć, standardowej, regularnej produkcji. I cygaro to też muszę Wam powiedzieć, polecał mi jeden z komentujących, polecał mi dwa albo nawet trzy razy, więc stwierdziłem, że no skoro jest zima i jest zimno, no to dobrze po to cygaro sięgnąć, co by się cygarem wprawić w ten taki zimowy klimat. Co by już też nie przedłużać, bo zalewam Was swoim słowotokiem. Ja przypomnę, że ja mam na imię Arkadiusz, a to jest recenzja cygara Rocky Patel Winter Collection i cygaro to jest w formacie Robusto. Jednak jest to troszeczkę przerośnięte Robusto, gdyż co prawda ma 50 w ringu, jak to na Robusto przystało, jednak jest nieco dłuższe, gdyż ma 5,5 cala długości zamiast 5, tym samym zamiast 12,7 cm długości, jak to w standardowym Robusto bywa, tutaj w zaokrągleniu mamy 14 cm. Ten pierwszy i, że tak to ujmę, oryginalny blend Rocky Patel Winter Collection no był inny niż ten, który jest obecnie w standardowej produkcji, gdyż w tym blendzie z 2020 roku okrywę stanowi meksykański liść San Andres Maduro, uprawiany przez rodzinę Turrent, która dostarcza tego typu liście dzisiaj chyba większości producentów cygar na świecie. Jest to naprawdę bardzo dobry liść okrywowy. Binder to liść nikaraguański, natomiast we wkładce mamy miks liści z Nikaragui oraz Hondurasu.
Natomiast pierwsza wersja Winter Collection okryta była nie liściem meksykańskim, a amerykańskim liściem typu Pennsylvania Broadleaf. Binder, czyli ten nasz liść zawijacza, był to jakiś liść ekwadorski, natomiast we wkładce nie było miksu Nikaragui i Hondurasu, tylko była sama Nikaragua, jeżeli idzie o liście. Po drodze, bo w roku 2012 ukazała się też edycja limitowana Winter Collection. Tamta natomiast okryta była jakimś ekwadorskim, niezwykle rzadkim liściem Habano Maduro. Z tego, co doczytywałem w Cigar Aficionado Magazine, a właściwie w tej sekcji z recenzjami. Tamta wersja miała też w ogóle dwa bindery, jeden z Kostaryki, drugi z Meksyku. Natomiast filler to był miks liści z Nikaragui i Panamy. Tak to wyglądało, ale oczywiście wersja limitowana jest już historią, natomiast teraz skupię się na tym, co mam teraz przed sobą, a w sumie to na cygarze, które trzymam w dłoni. I tak, pierwsze, co na pewno przyciąga moją uwagę, no to te dwa pierścienie. Świecą się one jak kule disco, są takie dosyć nowoczesne. No niepodobne za bardzo do tego, co ma teraz Rocky Patel na swoich cygarach, bo teraz te nowe pierścienie są takie ogromne. Tu jeszcze mamy, bym powiedział, trochę takie nawiązanie nawet do tej serii cygar Vintage. Tam też były po dwa pierścienie, tylko ten górny był na pewno mniejszy. Drugim kolorem, który tutaj, no można powiedzieć, dominuje, jest jakiś taki fiolet, ale mimo tego, że ten pierścień jest trochę taki krzykliwy i dosyć nowoczesny, powiem Wam, że no ma on swój urok, tak jeden jak i drugi. Mamy napisane Rocky Patel, więc wiemy, kto jest producentem. Mamy Winter Collection, czyli też wiemy, z której serii jest to cygaro. Jest to fajne i to mi wystarczy. Do tego, jeżeli idzie o też nazwę cygara, a także wymiary, to mi się spodobało, że te znalazły się na takiej pieczęci na celofanie, więc nie musiałem jakoś szczególnie szukać w internetach, ile to cygaro ma długości, a także ile w ringu, od taki smaczek. Liść okrywowy, czyli nasz meksykański liść San Andres Maduro, no jest taki, powiem Wam, surowy z wyglądu. Nie ma na nim żadnych olejków, jest on taki wręcz, bym powiedział, wysuszony w meksykańskim słońcu. Znajdują się na nim też jaśniejsze żyłki, ale nie ma ich tutaj jakoś szczególnie dużo. Samo cygaro jest też bardzo ładnie uformowane, idealnie okrągłe, dosyć mocno zbite. Nie wyczuwam żadnych pustych miejsc, jakichś zgrubień, także mam nadzieję, że degustacja też będzie wspaniała pod tym kątem technicznym. Główka widzę, że jest też bardzo ładnie uformowana, chociaż kapturek już tak idealnie nie jest nałożony, tu jest jakaś taka mała zadra. Jeżeli idzie o zapach cygara przed odpaleniem, ten jest, powiem Wam, trochę taki ziemisty, nieco skórzany, dosyć mocno słodki, trochę bym nawet powiedział, że taki czekoladowy.
Od stopy cygaro jest już bardziej takie piernikowe. No daje trochę taką piernikową przyprawą. Może też trochę orzechami, ale to wszystko też jest w takim skórzastym miksie, można powiedzieć, wkomponowane. No jestem bardzo ciekaw tego cygara. Zastanawiałem się w ogóle, czy je otworzyć dwuostrzową obcinarką, czy użyć tutaj wyżynarki, ale chyba jednak użyję wyżynarki, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj ring 50, duże oczko w wyżynarze, więc powinienem otrzymać bardzo dobry ciąg. Cygara natomiast klasycznie dla siebie odpalę moim nieśmiertelnym, trzypalnikowym, świeżo nabitym jetem. Cygaro bez żadnych problemów otworzyłem wyżynarką z dużym oczkiem. Nic tu nie zaczęło się rozwijać, nic nie pękło. Jeszcze czas sprawdzić ciąg przed odpaleniem tego cygara. Ten jest na takie 4 z plusem, bym powiedział. I powiem Wam, że cygaro w ogóle pozostawiło mi na ustach jakiś taki goździkowy posmak. No jestem bardzo ciekaw tego cygara, także wiecie co, nawet nie będę tutaj jakoś dywagował, po prostu przejdę do odpalenia tego cygara i opowiem Wam za chwilę, od czego też wystartowało. No powiem Wam, że na pewno nie wystartowało z wysokiego C. Cygaro na tę chwilę jest dosyć mocno pikantne po tych takich, można powiedzieć, dwóch kontrolnych pufach. O! No, jest pikantnie. Właśnie ta pikantność rozlewa mi się bardzo mocno po języku, a także zaczyna zalegać <clears throat> w gardle. Jeszcze pufnę sobie raz to cygarko. Produkuje ono w ogóle ogromne kłęby białego dymu, także będę musiał za chwilę na pewno otworzyć okno, co by tutaj przetrwać. W ogóle zaczęły mi się też zbierać łzy. No jest <clears throat> początek dosyć taki hardy, bardzo mocno zdominowany przez tę pieprzność. Na pewno na starcie to cygaro nie bierze jeńców. To jest taki mały rozrabiaka, chociaż w sumie nie taki mały, no bo jednak jest to kawałeczek cygara. Bardzo pieprznie, nieco ziemiście, powiedziałbym, że jest też nieco takiej skóry, przypomina mi ten aromat, taki zapach skórzanego starego paska, chociaż chyba powoli właśnie zaczyna wychodzić taka goździkowa nuta, którą czułem na sucho. No, cygaro zaczyna się też nieco uspokajać po tym hardym starcie, ale nadal jest pieprzne, natomiast ta pieprzność bardzo szybko już zelżała. Jestem ciekaw, jak będzie dalej. Możecie zauważyć też, jak to cygaro cały czas kopci, unosi się z niego tutaj dym od strony stopy. Popiół widzę, że jest biały, przyjemny dla oka. Jestem ciekaw, jak długo się utrzyma, biorąc pod uwagę, że cygaro jest całkiem zbite.
Linia żaru może nie idzie jak od linijki, ale naprawdę niewiele do tego brakuje, więc póki co technicznie jestem z tego cygara zadowolony. A jak będzie w tercji pierwszej, to już Wam mówię. To, co się na pewno zmieniło w cygarze, to linia spalania. Na starcie było praktycznie idealnie, prawie jak od linijki. Po drodze gdzieś natomiast zaczęły się pojawiać tutaj cyple, większe, mniejsze skrzywienia, jeżeli idzie o tę linię żaru, ale koniec końców chyba przepaliłem jakiś taki słabszy punkt i okazało się, że żar znowu zaczął wracać do tego dobrego poziomu, ani razu też nie musiałem interweniować zapalniczką. Popiół biały, nie aż tak przyjemny dla oka, jak się spodziewałem i też nie jest aż tak zwarty, jak się spodziewałem, bo możecie zauważyć, że pojawiło się tutaj dosyć sporo pęknięć, dlatego też trzymam w pogotowiu popielnicę i nad nią po prostu będę to cygaro pufał. Cygaro też cały czas produkuje ogromne ilości białego dymu, całe szczęście otwarte okno. Wystarczy, żeby te, można powiedzieć, naddatki tego dymu gromadzące się w pomieszczeniu wylatywały na zewnątrz, więc pali mi się tutaj komfortowo zimową porą. Co do natomiast smaków, cygaro też nieco się zmieniło od startu, a nawet bym powiedział, że bardzo się zmieniło. Już Wam mówię, jak jest teraz. Ten start, jak pamiętacie, był taki hardy, był taki pieprzny, był taki, aż momentami powiedział, ordynarny, nieprzyjemny, bo ten pieprz bardzo mocno wgryzał mi się w kubki smakowe, język, podniebienie, gardło, powodował, że pojawiły mi się łzy w oczach. Teraz już tego nie ma. Ta pieprzność, owszem, gdzieś tam się na finiszu przewija, ale jest ona taka bardzo delikatna. Natomiast są tutaj na tę chwilę dwie takie dominujące nuty. Pierwsza z nich to orzechy. Powiedziałbym, że są to orzechy laskowe, takie nieco podpieczone i zmiksowane do takiej formy masła orzechowego, tylko nie z orzeszków ziemnych, a z orzeszków laskowych. Ale druga nuta, która tutaj się wybija, to jest taka nuta winna. Mówiłem Wam o tych goździkach, natomiast ta goździkowość ze startu trochę, trochę zelżała i właśnie zaczęło się pojawiać coś takiego, co kojarzę bardziej z winem czerwonym, Primitivo, które bardzo lubię. Dla wielu jest to niezwykle proste wino i generalnie uważają ten szczep wręcz, wręcz za prostacki, ale dla mnie jest to takie idealne czerwone wino do picia. I właśnie takie, bym powiedział, Primitivo nieco z grzańcem tutaj wyczuwam. Ale ciekawe jest to, że kiedy wypuszczam dym głównie ustami, wyczuwam nieco tych orzechów, które dosyć szybko przechodzą w tę winność. Ale kiedy wypuszczę dym nosem, Tutaj te orzechy są już bardziej dominujące, natomiast ta winność dopiero tak delikatnie wchodzi. Teraz też zacząłem wyczuwać nieco taki skórzany aromat, a także pojawiły się nuty takiego dobrze opieczonego chleba, takiej właśnie przypieczonej skórki. Udało mi się też, co zauważyliście, złapać ten oto kawał popiołu w popielnicy, więc nic nie spadło mi na spodnie, tym bardziej jestem z tego zadowolony. Popiół na tę chwilę bardzo się też strzępi, no i ładnie się na pewno układa w stożek, więc w środku bankowo są tytonie typu Ligero. Co na pewno muszę dopowiedzieć o tych cygarach. Moc jak i body jest tutaj określana na średnią do pełnej. To jest rzecz pierwsza, którą Wam dopowiadam. Natomiast rzecz drugą, którą na pewno Wam muszę dopowiedzieć, to miejsce, w którym te cygara są obecnie zwijane. Bo początkowo ich produkcją, o czym Wam mówiłem, zajmował się AJ Fernandez, natomiast obecnie cygara te są już zwijane w fabryce Rocky'ego Patela w Esteli w Nikaragui, w fabryce nazywanej po prostu w skrócie Tavicusa, natomiast w pełnym takim rozwinięciu tej nazwy kryje się po prostu nazwa Tabacalera Villa Cubana SA. I tak to wygląda na tę chwilę, a jak będzie w tercji drugiej po prawie 40 minutach bardzo spokojnego palenia, już Wam też mówię. Cygaro od strony technicznej prezentuje się nadal bardzo dobrze, jest nawet lepiej niż w tercji pierwszej, cygaro się spala równiej, chociaż nadal może nie jako linijki, ale naprawdę niewiele brakuje. Popiół też wydaje się jakiś taki przyjemniejszy dla oka, mniej pęka, jest bardziej taki zwarty, także technicznie ta sztuka Rocky Patel Winter Collection Robusto jest, mogę powiedzieć, ekstra, oby się tutaj tylko nic nie skiepściło w tercji trzeciej. Natomiast co do smaków, nastąpiła tutaj pewna ewolucja. Te nuty winne zaczęły się nieco wycofywać. Nadal tutaj wyczuwam te orzechy, nadal wyczuwam nieco tej takiej opiekanej skórki od chleba, ale powiem Wam, że zaczął się teraz mocniej wybijać taki akcent gałki muszkatołowej, w szczególności na finiszu. Ona jest tutaj dosyć intensywna, ale też zaczęła się pojawiać taka pewna doza goryczki. Natomiast nie jest to taka nieprzyjemna goryczka, nie, ona fajnie uzupełnia całkiem słodkawy, chociaż momentami też dosyć wytrawny profil tego cygara. No jest przyjemnie, rzeczywiście tak bym powiedział, zimowo, nawet nieco świątecznie w tym cygarze, więc degustując je nawet powoli czuję tego ducha świąt. Fajne cygaro na zimową porę, ale czy będzie rzeczywiście takie idealne? Oczywiście powiem Wam o tym w tercji trzeciej i oczywiście ostatniej. Cała degustacja póki co trwa już godzinę i 20 minut i to, co Wam na pewno muszę powiedzieć, to tercja trzecia smakowo jest najsłabsza.
Zaczęła się od tego, że w ogóle cygaro zaczęło mi jakoś tak smakować dosyć smolaście, popielaście, zaczęła tutaj wychodzić bardzo mocno goryczka i po krótkich oględzinach zauważyłem, że w główce cygara zebrała się smoła, więc musiałem obciąć niewielki plasterek, co poprawiło całość. Ta smolasto-popielasta nuta zniknęła, natomiast nadal utrzymuje się tutaj goryczka. Możecie też zauważyć, że cygaro na pewno już teraz nie spala się tak pięknie jak w poprzednich tercjach, a także popiół jest dosyć nikły, natomiast złamałem też ten popiół w popielnicy, by przedmuchać cygaro i nieco je oczyścić, ale na niewiele się to zdało. Jeżeli idzie o smaki teraz, powiem Wam tak. Przede wszystkim jest tutaj wyczuwalna taka mocno tytoniowa nuta. Dosyć szybko po niej wchodzi ta goryczka, która też rozkłada się nieco na języku, a także z tyłu w gardle. Wyczuwam też odrobinę pieprzności, na pewno nie jest jej tyle co na samym starcie, ale ten pieprz czarny tutaj pod koniec powrócił. Do tego przewija się odrobina tej gałki muszkatołowej, trochę opieczonej skórki od chleba, odrobinka tej orzechowej nuty, ale te orzechy laskowe, można powiedzieć, zamieniły się w orzechy włoskie, takie delikatnie opieczone, nieco już starsze orzechy włoskie i ta goryczka też właśnie mi przypomina tę taką goryczkę orzechową ze zleżanych orzechów włoskich, w sumie to z ich miąższu. No, jest taka bardzo, bym powiedział, przeciętna ta tercja. Trochę psuje obraz ogólny cygara, ale muszę Wam powiedzieć, że tercja pierwsza była bardzo fajna, tercja druga była fajna, trzecia jest niezbyt fajna, ale koniec końców ocenię to cygaro na szkolną czwóreczkę. Jeżeli utrzymałby się tutaj ten smak z tercji drugiej do końca, bądź trochę ewoluował, no to byłoby naprawdę fajnie. Myślę, że nawet na czwórkę z plusem mógłbym ocenić to cygaro, a na tę chwilę jest to po prostu czwóreczka, nie będę dawał plusów, minusów, równe 4. Jeżeli macie ochotę sięgnąć po to cygaro, jak najbardziej jest dostępne w polskiej dystrybucji, zresztą z polskiej dystrybucji pochodzi. Cena najniższa to 49,90 za sztukę. W ogóle taka ciekawostka, cygaro to jest zwijane w czterech formatach. Jest to Corona, zresztą najwyżej oceniona przez magazyn Cigar Aficionado, bo aż na 92 punkty. Jest to właśnie Robusto, Toro oraz 60 największe, ale w polskiej dystrybucji jest dostępne tylko to Robusto. Jeżeli macie ochotę sięgnąć, no oczywiście zróbcie to jak najbardziej. Myślę, że jest to fajna pozycja dla początkujących i średnio zaawansowanych miłośników cygar. Moi bardziej doświadczeni bracia w dymie no mogą powiedzieć, że jednak czegoś tutaj brakuje.
Ja natomiast mogłem powiedzieć, że całkiem fajnie spędziłem czas z tym cygarem. Raz jeszcze to powtórzę, co mówiłem wcześniej, czyli że poczułem dzięki niemu trochę też ducha świąt i w sumie cieszę się, że miałem przyjemność obcowania z tym cygarem. Być może jeszcze w przyszłości też jakąś sztukę zakupię, gdyż cena mimo wszystko jest atrakcyjna. To tyle ode mnie. Dziękuję, że byliście ze mną, dziękuję, że obejrzeliście tę wideo recenzję do końca. Przypomnę Wam oczywiście o subach i łapkach w górę oraz dzwoneczkach. Zwiększacie dzięki temu zasięg filmów, a także dostajecie informacje o nowościach na kanale. Już Facebook chyba w ogóle mnie nie lubi, więc część postów jest w ogóle niewidoczna, nawet jakieś tam reelsy zacząłem wstawiać, bo no, zaczął ciąć tragicznie zasięgi, więc będę bardziej jednak aktywny gdzieś tam w zakładce chyba społeczności na YouTubie niż na fejsie, ale tam też postaram się czasami coś wrzucić, tak jak czasami coś wrzucam na bloga. Jeżeli mielibyście ochotę dołączyć do grona patronów, do tego również Was zapraszam. Wszystkie linki do Patronite'a, a także moich social mediów, bloga są w opisie pod filmem. A jeżeli paliliście to cygaro, podzielcie się w komentarzach swoimi opiniami, jestem ich bardzo ciekaw. A Tobie, drogi polecający, jeszcze raz dziękuję za to polecenie. Była to mimo wszystko fajna polecajka i fajne doświadczenie. Recenzował dla Was Wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz. Na razie.